Witam serdecznie Państwa. Na dzisiejszym tutorialu chciałem przedstawić zasadę działania widgetów, jak można nimi administrować w prosty, przyjazny sposób. Zacznijmy od zalogowania się na panel administracyjny. Za przykład posłuży nam strona lokalnej grupy działania Zielony Pierścień Tarnowa. Ok, jesteśmy zalogowani na panel administracyjnym. Aby dokonać wszelkich zmian, modyfikacji w widgetach, wchodzimy sobie w zakładkę Wygląd, pod zakładkę Widgety. Tworzymy sobie w nowej zakładce stronę w celach poglądowych i naszym zadaniem jest wymiana dokumentu, który znajduje się w tym boksie Ważne dokumenty. Czy generalnie sytuacja jest taka, że ponieważ zaktualizowaliśmy pewien dokument, należy go wymienić, podmienić na aktualny. Jest to lewy sidebar. Tekst tego, nazwa tego boksu jest ważne dokumenty. Po rozwinięciu odsłania nam się tutaj w kodzie H T M L szczegółowa informacja, jaka jest zamieszczona akurat w tym widgecie. I po to, aby wymienić, podmienić dokument, wystarczy ścieżkę dostępu wymienić na aktualną. Jak to należy zrobić? Wszystkie dokumenty, które znajdują się na stronie, znajdują się w zakładce Media. Są tu zarówno dokumenty tekstowe, jak i graficzne, jak i multimedialne. Więc aby to zrobić, wczytujemy nowy dokument, następnie dokument już wczytany, na przykład weźmy sobie ten, otwieramy i kopiujemy ścieżkę dostępu, czyli cały adres U R L. Albo copy, albo kontrol C. Zapisujemy sobie na przykład w notatniku i wracamy w pole edycji widgetu.
Następnie w dokumencie, który chcemy zastąpić, one się zaczynają od nowej linijki, podmieniamy ten adres dostępu, czyli od apostrofu do apostrofu. Czyli podmienimy, podmienimy i dokonamy zapisu, automatycznie zmieni się dokument, który jest pod aktywnym linkiem w lewej kolumnie pod ważnymi dokumentami. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.